Mam nadzieję, że oglądacie to w ciągu dnia, bo to są najstraszniejsze historie z Reddita. Pewnej nocy usnęłam na kanapie i tak naprawdę w środku nocy obudziłam się do toalety. Wracając z łazienki stwierdziłam, no, że już do końca jakby nocy położę się w mojej sypialni, żeby normalnie spać w łóżku. Mijając salon i kanapę, zauważyłam dalej mnie śpiącą na tej kanapie. Dosłownie widziałam siebie w takiej pozycji, w jakiej usnęłam na kanapie pod kocem, mimo że stałam obok. Do tej pory nie wiem, co to było, ponieważ normalnie obudziłam się u siebie w łóżku. Girl! Dziękuję bardzo. Ja po prostu nigdy więcej nie spałabym na kanapie. <laughs> No temat kempingu jest na tym profilu dobrze znany i wiecie, że ja nienawidzę kempingu w środku lasu, ale nic takiego, dlatego ta historia tym bardziej mnie w tym utwierdza. W ogóle idealny nastrój, bo nie wiem, czy słyszycie, że totalnie leje mi i wieje w okno. Lubię chodzić samotnie po lesie i bardzo często kempinguję sam i śpię sam w namiocie. Pewnego wieczora rozstawiłem namiot i przygotowałem się do snu. Wieczorem też, no, zanosiło się na burzę. O trzeciej w nocy obudził mnie przeraźliwy huk pioruna. Wtedy też zauważyłem, że zarówno wewnętrzne, jak i zewnętrzne wejście do namiotu jest otwarte na oścież, a deszcz pada mi prosto do namiotu. Na zewnątrz nie było nikogo i panowała zupełna cisza poza strzelającymi dookoła piorunami. Dziękuję bardzo. Nikt nie namówi mnie na jakikolwiek kemping. Naprawdę, nawet nie próbujcie. Dobra, mamy przed sobą ostatnią historię. Kiedy mieszkałam jeszcze z rodzicami, moja kotka zawsze przychodziła do mnie w środku nocy, wtulała się we mnie i spałyśmy razem do rana. Działo się to przez wiele długich lat i nawet po wyprowadzce moi rodzice mówili, że ona potrafi właśnie w środku nocy dalej przyjść do mojego pokoju. Pewnej nocy, kiedy mieszkałam już sama w moim mieszkaniu, obudziło mnie takie wrażenie, jakby ktoś koło mnie się kładł, tak jak zawsze kładła się koło mnie.